Chcę Wam podzielić się. Ostatnia niedziela października jest niedzielą uroczystość Chrystusa Króla, ustanowioną przez papieża Piusa XI równe 100 lat temu w 1925 roku. Nakazem papieża Piusa XI, papieża Kościoła katolickiego, wydał bullę, encyklikę, że Bóg Jezus Chrystus, Syn Boży, jest królem i ma panować we wszystkim i nad wszystkimi. I panuje. I panuje, bo jest Bogiem Stwórcą. Ale oczywiście później przyszli takie pyszałki, pełne pychy, buntownicy, sprzeciwili się temu i zrobili swoją religię. Po swojemu. Rozumiecie to? A Chrystus jest przed wszystkimi świętymi i przed każdym stworzeniem. I święto wszystkich świętych jest po Chrystusie Królu, po uroczystości Chrystusa Króla, bo Bóg jest przed. A oni odwrócili to. I najpierw wszystkich świętych, a później Chrystusa Króla na koniec listopada przenieśli. No to dziś mi ksiądz rozjaśnił na kazaniu. Bardzo dobrze. Bo człowiek, słuchajcie, byśmy nawet takich rzeczy nie wiedzieli. Dlaczego? No to może gdzieś tam jakieś zapytanie, dlaczego? No to by się gdzieś tam pojawiła, tak? Pojawiłby się materiał. No akurat ja też, no to usłyszałam, to się w tym wam dzielę. I zauważcie, co jest napisane w książeczce. Mój niedzielny mszalik. No, trochę już książeczka jest, już widać się zużywa, ale to dobrze. To znaczy, że jest używana, tak? Więc w dzisiejszych czasach ludzie drwią z powagi autorytetu, a z drugiej strony ubóstwiają państwo demokratyczne, stają się w tym swoim państwie niewolnikami dyktatorów i tyranów. Zapominają Panu Bogu, aby przypomnieć ludziom dzisiaj, że nie są oni stwórcami świata i że nie oni i że nie są, i że nie mogą rządzić się sami bez Pana Boga. Kościół Święty ustanowił uroczystość Chrystusa Króla, którego wszystkie narody, wszyscy rządcy tego świata powinni słuchać i za najwyższego władcę i króla swego uważać, bo On jest rządcą, Panem i Królem wszystkich narodów. On jeden, prawnie i sprawiedliwie władcą wszechmocnym, jest nad wszystkimi, bo On jeden, jako Bóg stworzył nas wszystkich, a jako Bóg człowiek i odkupiciel, krew swoją wylał za nas na krzyżu, aby z niewoli grzechu i czarta nas wyswobodzić i ustanowić Królestwo Boże po całej ziemi dla całego rodzaju ludzkiego, po wszystkie czasy i być królem prawdy Bożej w umysłach naszych oraz królem prawa Bożego w wolach naszych. I wreszcie królem miłości Bożej w sercach naszych. Dopiero wówczas nam będzie błogosławić Bóg Ojciec, kiedy uznamy Chrystusa Pana Królem narodów oraz serc naszych. W liturgii świętej na dzień dzisiejszy prosimy Boga, abyśmy wszyscy pod sztandarem Chrystusa Króla znowu się wreszcie zjednoczyli i dostąpili tego pokoju, który On jeden może dać światu. No i tutaj, słuchajcie, to jest, pisze introit, to jest kolekta, lekcja. Już nie będę wam odczytywać, wam tylko podzielę się tymi słowami, pokażę. Kto jest bardzo zainteresowany, wstrzyma stronę i przeczyta. Tu jest graduał we mszy świętej, Ewangelia i jeszcze zakończenie jest ofertorium, sekreta, wiersz po komunii, modlitwa po komunii, podziękowanie za codzienny pokarm, tu jest modlitwa przed jedzeniem i modlitwa po jedzeniu. I słuchajcie, jeszcze tutaj wam pokażę. Chrystus Król. Będzie panował od morza do morza i wszystkie narody służyć mu będą, a królestwo jego będzie królestwem, które nigdy nie zaginie. I słuchajcie, i jeszcze tak szybko, żeby zrobić nie za długi film, jak niech te 4 minuty tylko będzie, ja wam powiem, tutaj Państwo może niech przejdą, to nakieruję, dobra, nakieruję gdzieś tutaj, nie, żeby kamerą nie nakierowywać na ludzi, pominąć, mogą sobie nie życzyć. I zobaczcie, tutaj jest Szkoła Wyższej Administracji. Pies. <laughs> Pies do mnie podbiega. No dobra, pies, to będziesz na kamerze. O matko. <laughs> Słuchajcie, to też pokazałam wam, no to co zrobić? No posłuchajcie, państwo przychodzi, no akurat nagrywam film, no ja ich na nich nie nakierowuję, bo naprawdę nie należy. Ja uczę was młodych, nie należy. Robisz film dobrze, chcesz się czymś podzielić, niech idzie w świat, prawda? Tak jak ksiądz zmarły świętej pamięci Kneblewski właśnie mówił, że co możecie dobrego zrobić? Jak nie macie wpływu na coś, na coś, na coś, róbcie w internecie dobre rzeczy. Piszcie, komentujcie. Na przykład, no ja zrozumiałam też, że i film zrobić, masz możliwość, masz taką sposobność, masz jakąś taką charyzmę zrobić dobry film, dobrze powiedzieć. I słuchajcie, katolik, prawdziwy katolik, katolik tradycji będzie mówił dobrze, będzie mówił odpowiednio, będzie mówił rozumnie, bo musi być rozumnym katolikiem i odpowiednich słów używać. I nie może na przykład bluzgać, nie może pisać bluzgów różnych, wulgaryzmów. Nie może, bo to jest grzech języka. No ale dobra, pomijając już tutaj, ja nie będę wam prawiła kazania, bo ja nie jestem kapłanka. Przepraszam. A czy nie, nie mam za co przepraszać, dobrze powiedziałam. Słuchajcie, a to jest szkoła administracji i patrzcie, nie? Ona jest jak gdyby na wzór, tam zobaczcie, takie może są uwypuklenia. No ja nie wiem, takie no, takie jakieś świątynie jak gdyby, prawda? Jakieś takiego pałacu. No zobaczcie, te takie tutaj za drzewami, co prawda jestem. Nawy, mówię, Ale chcę do sedna wam powiedzieć, dewastację kościołów. Zobaczcie, kościoły katolickie budowane dla wiary katolickiej, mszy wszechczasów, kilkuwiekowe, ponad 200 lat temu, 300 lat temu budowane, 400, to zauważcie, że te kościoły są w remoncie, remontowane i czy nie są wtedy podczas tych remontów usuwane tradycyjne, czy tam freski, czy obrazy, na przykład balaski, tak, czy ołtarz, przemieniane to wszystko, bo na przykład jak ja wczoraj rozmawiałam, słuchajcie, z kościelnym, no to on mówił, że był remont w kościele Chrystusa Zbawiciela w Białymstoku z 1888 roku. Kościół powstały, chyba tak, bo tam napisane jest na samej górze, 1888, to on powiedział, że no tu był taki remont. Ja mówię, ale proszę pana, no ale tu był ołtarz dla mszy wszechczasów, a teraz patrzę, stoi ten tutaj jakiś inny, a tak, tak, bo tutaj nowy postawiony, on tak mi to, wiecie, zakomunikował. No, ja już nie wchodzę w dyskusję z człowiekiem, no bo cóż, on tylko tam sprząta, jak to się mówi, tak? No co, no po co? No ale widziałam, pokażę wam film, także słuchajcie, właśnie taka dewastacja poprzez remonty, czy wy to rozumiecie? No jak gdyby na legalnie. No i dobra, zakończę film, dlatego wam tylko od parku pokazuję właśnie o... Tutaj też pewnie będą jakieś zmiany, słuchajcie, no wzięli się wrogowie Kościoła katolickiego, ale nie tylko wrogowie, wrogowie w ogóle Polski być może, słuchajcie, żeby zacierać jakieś ślady tradycji. Czy Kościoła, czy Polski zakończ.